A jeśli chodzi o modę, modę taką fitnessową, jakby bycie na siłowni to też trzeba jakoś wyglądać, prawda?
Oczywiście, powinno się wyglądać, ponieważ jest to jednak jakieś wyjście, więc ja uważam, że powinno się przede wszystkim wyglądać estetycznie. Ta estetyka jest niezwykle ważna, ja to ciągle podkreślam na swoim Instagramie i o tym też piszę, że nie tylko na zewnątrz, kiedy wychodzimy, musimy być piękne, ale również w domu estetyczne i to jest niezwykle ważne. No, dla mnie, tak, ja może nie jestem kolorowa, ponieważ ja mam bardzo kolorowy charakter, w związku z tym ja się ubieram zawsze w czerń. I ja tak, klasyka i często znajomi mówią, no mogłabyś w końcu zmienić te leginsy czy koszulkę, a ja mam 40 par czarnych <laughs> leginsów i tyleż samo pewnie koszulek, bo ja po prostu kocham czerń i jak widać biel i też w takim stroju wyjściowym. No i pozostaję takim klasykiem i chyba pozostanę do końca życia. Wprowadziłam jeden kolor, mam chyba jedną rzecz kolorową w swojej szafie i to jest... Aż sama się zdziwiłam, że w ogóle to kupiłam, a jeszcze bardziej zadziwiłam koleżanki tym kolorem, ale rzadko używam, przyznam szczerze, bo najlepiej się czuję w takich stonowanych kolorach klasycznych. Sukienka jest to coś, co powinno być w naszej i powinno pozostać w naszej szafie na dłużej i taką jedną sukienkę możemy ozdobić na 10-20 sposobów. Ja na przykład, gdybym dzisiaj zdjęła ten czarny kwiat, a założyła sobie na przykład piękne perły czy jakiś złoty naszyjnik, to zupełnie by inaczej wyglądała ta stylizacja. Gdybym zamiast szpilek, które mam dzisiaj, założyła kozaki i większą torbę, bym była bardziej sportowa. Jeszcze jakbym dołożyła jakiś berecik, to już w ogóle <laughs> młodzieżowa. W związku z tym ja też kombinuję i muszę powiedzieć, że z jednej kreacji staram się zrobić 10 i tego też uczę na swoich wykładach, bo ja dodatkowo jestem wykładowcą Work-Life Balansu i wykładam również w Akademii Liderek Henryki Bochniarz. Sprawia mi to ogromną przyjemność i uwielbiam takie metamorfozy. Zresztą byłam autorką jednego z pierwszych programów o metamorfozach w TVN Style, Agentka do zadań specjalnych. Było to chyba z 15 lat temu. No i to było wtedy bardzo trudne, bo kobiety nie chciały się aż tak zmieniać i było to bolesne dla nich powiedzenie im, że coś do nich nie pasuje, że coś jest nie tak. Dzisiaj kobiety są bardzo otwarte na zmiany i chętnie to robią, ale nie przesadzajmy, nie traktujmy stroju jak takiej jednorazowej torebki.
Pamiętajcie, że kobieta modna zawsze ma na sobie coś starego, coś nowego, coś drogiego, coś taniego i o to chodzi. My nie możemy wyglądać jak wieszak ze sklepu, jak manekin ze sklepu przebrany, tylko musimy wybierać z tej mody to, co pasuje do naszej sylwetki, do sytuacji, do pracy, zawodu, jaki wykonujemy i to jest niezwykle ważne.